Mamy kolejny darmowy, limitowany itemek UGC i tym razem możemy sobie go zdobyć w gierce Man City Blue Moon. Oczywiście link do giereczki dam wam w opisie. I jest to ten oto itemek Man City X Blue Beetle Kit, jak widzicie, taka koszuleczka 3D. Dajcie znać, czy wam się podoba. No myślę, że dla fanów na pewno będzie to gratka do zdobycia. Jest aż 10 tysięcy sztuk, dopiero nieco ponad 1000 zostało odebranych, także myślę, że każdy z was, jak szybko ten film zobaczy, to będzie miał okazję sobie ją zdobyć, bo jest to dość dużo sztuk. Może nie tak dużo jak poprzedni itemek, ale też równie sporo. No i teraz pewnie każdy z was zastanawia się, co trzeba zrobić, żeby sobie ten item zdobyć. No i żeby sobie go zdobyć, to musimy znaleźć sobie 10 bitli, 10 chrząszczy. No i one są losowo na mapie porozmieszane, każdy z was będzie je miał w innym miejscu. Także ja wam oczywiście życzę powodzenia w szukaniu tych wszystkich 10 chrząszczy i potem jak sobie je znajdziemy, to otrzymamy komunikat z możliwością odebrania sobie darmowego itemka. No i ja teraz tutaj, moi drodzy, używam też specjalnej abilitki latania, bo jest ona naprawdę bardzo przydatna i pomoże wam szybciej znaleźć sobie te, moi drodzy, wszystkie bitle, no bo dzięki lataniu oczywiście możemy się szybciej przemieszczać. To nie powinno być jakieś mega trudne, bo mapka jest dosyć mała z tego co widzę i chyba nawet już jednego z nich znalazłem, ale nie jestem pewien. Nie jestem pewny, nie, to akurat piłka, ale pewnie gdzieś jakbym się porozglądał tutaj, to na mapie gdzieś on się znajduje. Także ja życzę wam oczywiście powodzonka jeszcze raz w zdobywaniu tego itemka. Mam nadzieję, że wam się uda. Dajcie znać, jak go oceniacie. No a jeżeli chodzi o ten odcineczek, to będzie to już wszystko. Jeśli wam się spodobał i wam pomógł ten odcineczek, to oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę i zasubskrybować mój kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. Będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Trzymajcie się, no i cześć!
Sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, about to get away. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, 'cause I'm gonna be on break. Sunny day, sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, 'cause I'm gonna be on break.